W pewnym małym miasteczku na skraju wielkiego lasu mieszkały trzy przyjaciółki: Zosia, Kasia i Ola. Pewnego dnia postanowiły wyruszyć na wyprawę do lasu, żeby odnaleźć legendarny skarb ukryty przez wróżki. Każda z dziewczynek zabrała coś ważnego. Zosia miała mapę, Kasia latarkę, a Ola plecak z jedzeniem. Pełne ekscytacji ruszyły śmiało przed siebie. W lesie spotkały małą wiewiórkę o imieniu Fifi. Fifi opowiedziała im, że w lesie żyją wróżki, ale żeby do nich dotrzeć, trzeba rozwiązać trzy zagadki. W zamian za kilka orzechów Fifi zgodziła się zaprowadzić dziewczynki do miejsca, gdzie zaczynała się ścieżka prowadząca do wróżek. Po długim spacerze dotarły do strumyka, gdzie stał mały kamienny mostek. Przy mostku leżała tabliczka z zagadką. Co ma korzenie, ale nigdy nie rośnie? Ma wierzchołek, ale nie ma gałęzi. Dziewczynki długo myślały, aż w końcu Zosia krzyknęła: To góra! Kamienny mostek natychmiast zaczął świecić, a strumyk zaszemrał wesoło, zapraszając je dalej. Idąc dalej, dziewczynki zauważyły, że drzewa w lesie zaczęły do nich mówić. Czy chcecie przejść dalej? Zapytały drzewa. Musicie odpowiedzieć na drugą zagadkę. Mam wiele oczu, ale nie widzę. Co to jest? Ola po chwili zastanowienia powiedziała: To kostka do gry. Drzewa zaszumiały z zachwytu i otworzyły tajemniczą ścieżkę. Na ścieżce dziewczynki spotkały żabę o imieniu Gabryś. Gabryś powiedział, że zna trzecie zadanie, ale w zamian za pomoc chciał zjeść kanapkę. Ola podzieliła się swoim jedzeniem, a żaba wskazała drogę do miejsca, gdzie czekała ostatnia zagadka. Przy wielkiej polanie stała tabliczka. Jestem żywa, ale nie oddycham. Mam płuca, ale nie widzę. Co to jest? Tym razem dziewczynki były bardzo zaskoczone. Kasia, myśląc o swoich roślinach w domu, powiedziała: to drzewo. Nagle polana rozświetliła się blaskiem, a wróżki wyszły im na spotkanie. Wróżki były maleńkie, miały skrzydła jak motyle i śmiały się dzwoniącymi głosami. Podziękowały dziewczynkom za rozwikłanie zagadek i obiecały im nagrodę. Magiczny amulet, który spełnia jedno marzenie. Dziewczynki miały trudny wybór. Co mogłyby sobie wymarzyć? Po chwili wspólnego namysłu postanowiły, że chcą, żeby las był zawsze bezpieczny i pełen szczęścia dla wszystkich zwierząt. Wróżki uśmiechnęły się i spełniły ich marzenie. Gdy dziewczynki wracały do domu, czuły się szczęśliwe i dumne z tego, co zrobiły. W lesie wszystko zdawało się śpiewać. Drzewa, ptaki i nawet strumyk. Od tej pory zawsze wracały do lasu, wiedząc, że to miejsce jest pełne magii i przyjaźni.